Spieszmy się i otwórzmy nasze sejfy. Dobra, dobra. Mam przeczucie, że czeka mnie coś pysznego. Nie myliłam się. Jest tam słoik Nutelli. Nie mogę się doczekać, kiedy jej skosztuję. Pokrywka zdjęta, już jej nie potrzebuję. Mary, czy mogłabyś to robić troszeczkę ostrożniej? Uważaj, trafiłaś mnie tym prosto w twarz. Hmm. Przepraszam, nie mogę się opanować, kiedy trzymam w ręku słoik Nutelli. Zobaczcie, jaka jest pyszna. Jak pięknie spływa po moim palcu. Clarissa, co ty robisz? Odsuń się. Wow, to krem czekoladowy. Dzięki za poczęstunek, Mary. To był przypadek. Resztę zjem sama. Spójrz na nią, wybrudziła się jak prosiak. No już prawie wszystko zjadłam. O nie, chyba moja ręka utknęła w słoiku. Jesteś taka niezdarna. Pomóżcie mi, nie poradzę sobie bez was. Dobra, dobra, po prostu trzymaj się mocno. Dalej, Clarissa, ciągnij najmocniej jak potrafisz. Udało się! O, mamy teraz słoik Nutelli, świetnie. Dawaj, Chelsea, jeszcze trochę zostało. Nic mi nie jest, dziękuję za pomoc. Wyglądasz na troszkę zmęczoną i brudną. O, czekolada, super.